Właśnie sobie wydrukowałem kolejny element, który może być przydatny dla osób, które robią, które łączą tak naprawdę profile aluminiowe razem z prowadnicami M G N. To jest moje w sumie chyba już drugie podejście na taki prosty teoretycznie uchwyt, ale zaraz sobie zobaczymy, czy się sprawdzi. Szyna M G N. Weźmy sobie profil dwadzieścia na dwadzieścia, zobaczymy, czy jakiś tutaj leży. Dobra, ten będzie ok, to jest dwadzieścia na czterdzieści, ale jest ok. Kawałek miejsca. Jedną ręką jak zawsze będzie bardzo łatwo. No dobra, no i chodzi o to, żebyśmy mogli sobie szynę ustawiać zawsze na środku. Więc ja to zaprojektowałem tak, że teoretycznie powinno nam się tutaj to wsunąć w rowek. Ładnie się wsuwa z jednej strony. Czy tutaj się nam wsunie też z drugiej strony ładnie? Okej. Jest git. No dobra, tutaj się trzyma. Dobra, przyniosłem sobie trzecią rękę, żeby móc to nagrywać dwoma rękoma. Zobaczmy, czy się tak da zdjąć. Teoretycznie powinno dać. Dobra, schodzi. Weźmy szynę M G N piętnaście. Siedzi. Dobra. Zobaczmy teraz tutaj z drugiej strony, spróbujmy zrobić to samo. Można to albo wsunąć, albo wklikać. Przynajmniej tak się powinno dać. Tak to projektowałem, że była jedna i druga opcja. No dobra. Jest, jest. Tu siedzi, tu siedzi. Od boku, zobaczcie, mam otwory, że można sobie przykręcić, żeby to się trzymało dobrze. Można przesuwać wzdłuż, wzdłuż profili aluminiowych, więc dzięki temu powinniśmy móc zawsze taką szynę ustawić sobie na środku. Myślę, że projekt jest dobry. Ewentualnie trochę jeszcze zmniejszę tolerancję, albo zwiększę tolerancję, tak naprawdę z większą dokładnością to zrobię. No i w ten sposób będziemy mogli sobie skręcać szynę i ona będzie zawsze, powinna być zawsze na środku. Myślę, że to będzie się sprawdzało, tak więc ten produkt tak samo dodam do naszego sklepu internetowego i na aukcję Allegro.